Z Sanoka do Dębicy pierwszy nowoczesny autobus już jest w mieście. Już wkrótce będzie woził dębiczan.
Bardzo się cieszę, jest, przyjechał dzisiaj pierwszy egzemplarz, jutro mają być dwa, kolejne są już na linii, końcowa obróbka i myślę, że te osiem będzie w ciągu miesiąca i kolejne dwa, które mają być dostarczone do końca lipca. Będąc wczoraj w Autosanie, widziałem, że już się konstrukcja spawa, także jest szansa, że te dwa akurat będą już w tym terminie, w którym był zorganizowany przetarg.
Najpierw musimy przeprowadzić procedurę odbiorową, nie potrwa tydzień, dwa. Musimy sprawdzić dokładnie, czy wszystko się zgadza ze specyfikacją zamówienia. Później trzeba będzie to zarejestrować, no i wtedy będziemy ubezpieczyć oczywiście, będziemy jeździć. Chciałem podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do, do tego, że, że będą te autobusy.
Nowa flota zasili miejską komunikację samochodową dzięki dofinansowaniu ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty.